Sukces w branży beauty to cykl webinarów zamkniętych w pakietach dla osób początkujących, średnio i wysoko zaawansowanych. Basic, Master oraz Expert. Program jest odpowiedzią na potrzebę, którą widzimy, prowadząc szkolenia dla kosmetologów. Zebrałyśmy w tym materiale praktyczną wiedzę, która odpowiada na najczęściej pojawiające się dylematy.
Podajemy przykłady i rozwiązania z własnego doświadczenia. Odwołujemy się do narzędzi, które zadziałały w naszych biznesach i wniosły nową jakość. Dzielimy się, jak na przestrzeni lat zmieniał się nasz sposób myślenia o sobie, ludziach, biznesie. Podpowiadamy, jak pogłębiłyśmy swoją świadomość tego, co robimy i jak to wpłynęło na nasz styl prowadzenia firmy.